Ja to powiem szczerze, śmiejecie się z warszawskich różnych pomysłów, że palety tam strefy relaksu. To jest ulica Lipowa w Białymstoku. A to jest z budżetu obywatelskiego taki pseudo parczek, pseudo ławeczki. Zielone strefy relaksu to się nazywa, za 350 tysięcy złotych w ramach budżetu obywatelskiego. Jedna wielka porażka, bo tu nawet w nocy jest taki hałas, że ciężko by było się położyć, opalać, siedzieć, relaksować. <coughs> No ale cóż. <coughs> Kretyński pomysł, okradanie podatnika z publicznych pieniędzy. Ale za to to jest fajny sklep, polecam, bo można sobie przyjść, wziąć instrument. Jest taka sala wygłuszana. Można sobie pograć na gitarze, na przykład ze wzmacniaczem. Potestować różne gitary, potestować różne wzmacniacze, żeby wybrać odpowiedni sprzęt. Także jak ktoś lubi muzykę, to to jest sklep zdecydowanie w Białymstoku dla niego. No, nawet widzicie, jest promocja na gitary. Nie wiem, czy będzie widać. Ta gitara jest na przykład przeceniona z 840 na 760 zł. Tradycyjny Gibson Les Paul to chyba jest. Ale tu na przykład jest gitara z 2400 na 1300 przeceniona. Vintage się nazywa. A to się nazywa Eco, nie wiem dlaczego. A to za 1200 z 2000 się nazywa też. Wszystkie gitary są fajne, bo to wiecie, gitara gitarą, kupujecie sobie wzmacniacz, jakieś efekty i dzisiaj możecie grać i metalowo, bluesowo, i reggae, i rockowo, i co tam chcecie, i klasycznie. Także, no nie polecam tej strefy relaksu, bo to żaden relaks. A ja po koncercie Zenka Martyniuka w Show Club. Będzie nagranie, a tu policja pilnuje porządku.